Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. W czym Steven Seagal jest podobny do wkurzonego Łukaszenki? Co ma w głowie rosyjski ambasador Siergiej Andriejew? Czy Chorwaci zasłużyli na finał Eurowizji? Czy ufo w Polsce to ufo czy ruska rakieta? Czyli co spadło pod Bydgoszczą? O tym m.in. będzie w dzisiejszym WTS-ie, czyli w telegraficznym skrócie. Suby, lajki, komentarze, udostępnienia, patronowanie. Z góry dziękuję. Czwartek, 11 maja, Maciej Orłoś, zaczynamy. Przeciwko naszej ojczyźnie po raz kolejny rozpętano prawdziwą wojnę. Tak mówił Władimir Putin 9 maja na Placu Czerwonym. Mówił jeszcze różne inne rzeczy, ale nie będę cytował, bo po co się infekować bełkotem szaleńca, psychopaty, socjopaty czy kimkolwiek Putin pisany małą literą jest. Jedno jest pewne, Putin się boi i dlatego miał na sobie kamizelkę kuloodporną.
Jesus Christ. That's Jason Bourne.
Niektórzy twierdzą, że ze strachu zaprosił też przywódców kilku azjatyckich krajów, takich jak Kirgistan, Kazachstan, Tadżykistan i Uzbekistan. Był też oczywiście prezydent Białorusi Aleksandr Łukaszenka. Mówi się o tym, że zostali zaproszeni dlatego, żeby zmniejszyć ryzyko ataku ukraińskich dronów, że ci goście byli tam taką gwarancją bezpieczeństwa dla Putina i jego towarzyszy. I chyba wiedzieli o tym, bo nie wyglądali na zachwyconych. A na najmniej zachwyconego wyglądał Łukaszenka. Nie to, żeby on tak w ogóle był człowiekiem radosnym, uśmiechniętym, natomiast jego mina podczas parady 9 maja na Placu Czerwonym w Moskwie była jak mina Roberta De Niro we Wściekłym Byku, tyle że do kwadratu. Zresztą zobaczcie.
They're the same picture.
Tak na marginesie, gdyby miał powstać film fabularny o Łukaszence, to wiem, kto powinien go zagrać. Nie Robert De Niro. Oczywiście Łukaszenkę powinien zagrać Steven Seagal, amerykański aktor kina akcji, sztuk walki, znakomicie by się nadawał na Łukaszenkę, też wielki, też wysportowany i też wielbiący Putina, może jeszcze nawet bardziej od Łukaszenki. Oto kolejny przykład tego uwielbienia. Cytuję za Rzeczpospolitą. Steven Seagal, posiadający rosyjskie obywatelstwo, kręci film dokumentalny, w którym chce pokazać całą prawdę o specjalnej operacji wojskowej.
You serious?
Uważam, że to jest wielkie zadanie pokazać nam i całemu światu, co tam się naprawdę dzieje, pokazać całą prawdę, udowodnić i pokazać, że to nie była nasza inwazja, jak mówią inne państwa, szczególnie przedstawiciele NATO, Stanów Zjednoczonych i innych krajów. Na pytanie, czy on tak naprawdę, czy dlatego, że Putin mu płaci, nie mam odpowiedzi. Nie wiem.
Choć się domyślam.
A może jedno i drugie? A może Seagal zasługuje na tytuł dzbana roku, na przykład w kategorii film? Dajcie znać w komentarzach.
Dzbanem jest też z pewnością ambasador Rosji w Polsce. Rok temu Siergiej Andriejew podczas składania kwiatów pod pomnikiem żołnierzy radzieckich w Warszawie został oblany farbą. W tym roku nie został oblany farbą ani niczym. Natomiast kwiatów nie złożył, bo protestujący go nie przepuścili. Za to cmentarz Mauzoleum Żołnierzy Radzieckich był pełen ukraińskich kolorów. Czy ten rosyjski ambasador naprawdę myślał, że sobie tak po prostu złoży kwiaty pod pomnikiem, niezauważony, incognito? Tu mam odpowiedź łatwiejszą niż w przypadku Seagala. On wiedział, ambasador wiedział, że będzie zadyma, ale chodziło mu o prowokację, o zdenerwowanie nas, Polaków. Andriejew faktycznie działa na nas jak płachta na byka, czerwona, nomen omen. Może nie na wszystkich, bo na tym cmentarzu żołnierzy rosyjskich 9 maja była też grupka prorosyjskich, antyukraińskich Polaków. Pewnie byli to wyborcy Grzegorza Brauna lub Janusza Korwin-Mikkego, albo obu naraz.
Ma pan dowód?
Parlamencie Europejskim.
Ma pan dowód?
Jedna z najważniejszych spraw w Parlamencie Europejskim.
Ma pan dowód? Ma pan dowód?
Więc ich akurat Andriejew nie wkurza, natomiast pozostałych Polaków owszem. Więc mamy satysfakcję, że został wezwany na dywanik do polskiego MSZ, ale nie w sprawie kwiatów na cmentarzu, tylko w sprawie naprawdę poważnej, czyli prowokacyjnego zachowania rosyjskiego samolotu. Rosyjskiemu dyplomacie wręczono notę protestacyjną dotyczącą incydentu z udziałem rosyjskiego myśliwca wobec samolotu Straży Granicznej RP. Kilka dni temu nad Morzem Czarnym doszło do incydentu z samolotem Straży Granicznej, który brał udział w misji Frontexu. Do polskiego samolotu Straży Granicznej Turbolet L-410 trzy razy zbliżył się rosyjski myśliwiec, wykonał agresywne i niebezpieczne manewry. Trafnie skomentował to w Onecie generał Tomasz Drewniak, były dowódca sił powietrznych. Rosyjskie lotnictwo działa trochę tak jak drobny żulik, który silnego nie zaatakuje, ale do słabszego wyskoczy. Putin et consortes plus takie typy jak Łukaszenka tak bardzo mi działają na nerwy, że z przyjemnością dowiedziałem się, że reprezentanci Chorwacji na Eurowizji przygotowali utwór satyrę na Putina i Łukaszenkę nawiązujący do traktora, który dyktator Białorusi dał w prezencie prezydentowi Rosji. Więc idea słuszna i nawet obejrzałem ten wykon, mimo że w TVP. Ale niestety nie było wyboru. Trudno w tym przypadku mówić w ogóle o piosence. To jakiś taki muzyczny performance, no ciężki do wytrzymania, naprawdę ciężki.
Mama kupila traktora, trajna Nina Armagedonona. Mama ljubila morona.
Więc tak jak mi Chorwaci zaimponowali pomysłem, tak załamali mnie tym wykonaniem. Ale Europie się podobało, bo przeszli do finału. W przeciwieństwie do znakomitej piosenki w wykonaniu Holendrów. Ale taka już jest Eurowizja, co zrobić. Kiedy nagrywam ten program, nie wiemy jeszcze, czy nasza Blanka wejdzie do finału. Natomiast moim zdaniem wejdzie. Chyba że nie wejdzie.
Na świętego Hieronima jest deszcz albo go nie ma, to pod koniec listopada pada albo nie pada.
Bo nikt na Polskę nie głosuje, bo nas nie lubią w Europie. A zresztą skąd ja mam wiedzieć? Ja się na tym nie znam, zarobiony jestem. Antek powinien wiedzieć. Witam.
Witam. Dziś w Kąciku Kulturalnym zaczynamy od filmu i muzyki, bo Polski Instytut Sztuki Filmowej właśnie podzielił się z nami pierwszymi kadrami filmu Idź pod prąd, czyli produkcji, która ma opowiedzieć historię punkowego zespołu KSU z Ustrzyk Dolnych. Zespół powstał w 1978 roku i aż dziwne, że do tej pory nikt się nie zabrał za zobrazowanie tematu. No niestety, znając nasze polskie umiejętności kręcenia filmów o muzykach, to film będzie taki se, bo mam wrażenie, że pod tym względem jesteśmy dalej gdzieś w okolicach filmu Chopin Pragnienie Miłości. A teraz w kąciku coś, czym możemy się z całą pewnością pochwalić, bo okazuje się, że jednak potrafimy czymś zachwycić. W sieci pojawiło się nagranie z warszawskiego metra, które wpędziło Amerykanów w osłupienie. Na nagraniu widać spokojnie siedzących ludzi, którzy w ciszy czytają książki. Swoją drogą, to gada w trakcie czytania. No, w każdym razie dla wielu Amerykanów taka sytuacja jest zdumiewająca, ponieważ u nich w metrze często jest, że tak powiem, chlew, brudno, pijani ludzie i dochodzi do awantur. Tak przynajmniej wynika z komentarzy pod filmem, których jest już prawie 5000. Oczywiście fakty, jeżeli chodzi o czytanie książek w naszym kraju, nie są aż tak różowe, bo z badań wynika, że my jako naród to prawie nie czytamy, no ale dobrze, że przynajmniej na filmikach na Twitterze w oczach innych wypadamy lepiej.
Przed opuszczeniem pociągu prosimy pamiętać o zabraniu bagażu.
Before leaving the train, please remember to take your luggage.
Czasami, co ja mówię czasami? Często, bez przerwy, mam wrażenie, że polskie władze działają na spontanie, ad hocowo, łatają dziury, gaszą pożary, a przede wszystkim szukają okazji do ataku na opozycję. Tak też niestety jest w przypadku śmierci ośmioletniego Kamilka z Częstochowy. To jest niewyobrażalna tragedia. To, co spotkało Kamilka, jest tak straszne, że nawet trudno o tym mówić. Niestety znowu politycy dokładają swoje. Najpierw minister edukacji Przemysław Czarnek zasugerował, że władze miasta mogły działać lepiej. A prezydentem Częstochowy jest od 13 lat wywodzący się z SLD Krzysztof Matyjaszczyk, który w swojej karierze pokonywał już, i to wyraźnie, kandydatów PiS. Także no, Rozumiecie. A potem Mateusz Morawiecki zwrócił się do ministra Ziobry w sprawie kary śmierci. Podczas konferencji prasowej powiedział, że osobiście jest zwolennikiem kary śmierci i że wydał polecenie Ziobrze, by podwyższyć kary za znęcanie się ze szczególnym okrucieństwem. Po pierwsze, panie premierze, czy ministrowi Ziobrze można wydać polecenie? Nie jestem pewien. Po drugie, owszem, przyznaję, sam miewam wątpliwości dotyczące wysokości kar wymierzanych przestępcom. Na przykład pamiętam swoje zdziwienie, gdy Anders Breivik za zabicie 77 niewinnych osób w Norwegii dostał 21 lat więzienia i spędza czas w wygodnej celi z wygodnym łóżkiem. Natomiast wydaje mi się, że nie powinniśmy czekać na jakiś wyraźny pretekst, by podjąć taką czy inną ważną decyzję. To tak jakbyśmy decydowali o konieczności uzbrojenia armii dopiero po ataku ze strony wroga. A no właśnie, kilka WTS-ów temu mówiłem, może pamiętacie, o ufo w Polsce. ufo, czyli Unidentified Flying Object. Bo jak inaczej można nazwać obiekt, który wylądował w lesie obok Bydgoszczy i nikt nie był w stanie powiedzieć, czym ten obiekt jest. Premier Morawiecki, jak to on, kręcił, były różne wersje i nie wiadomo było, o co chodzi. A teraz chyba już wiadomo. Jak pisze Onet, biegli z Instytutu Technicznego Wojsk Lotniczych potwierdzają wcześniejsze informacje Onetu, że pod Bydgoszczą spadła rosyjska rakieta H-55. Tak to opisuje RMF FM. Jeśli potwierdzi się, że to pocisk manewrujący H-55, oznaczałoby to, że został wystrzelony z rosyjskiego samolotu i przeleciał do nas zza wschodniej granicy. No to co w takiej sytuacji można powiedzieć? Jak rozumiem, w połowie grudnia rosyjska rakieta została wystrzelona z rosyjskiego samolotu gdzieś, powiedzmy, z terenu Białorusi,
Praw. W Parlamencie Europejskim.
Ma pan dowód? Ma pan dowód?
czy też nad Białorusią, w każdym razie zza naszej wschodniej granicy, po czym przeleciała przez pół Polski, żadne służby jej nie namierzyły, nie zestrzeliły, a następnie spadła sobie w lesie w Kujawsko-Pomorskim i jakimś cudem nie wybuchła. To ja się nie dziwię, że Morawiecki kręcił, że jak mówił o tym, o tej sprawie, to zaplątał się chyba jeszcze bardziej niż kilka lat temu, kiedy się wypowiadał na temat zdrowia i fraszki Kochanowskiego, może pamiętacie.
Szlachetne zdrowie, prawda, ile się trzeba cenić, czy jak, tak, jako smakujesz, aż się zepsujesz, prawda, czyli wtedy dopiero wiemy, kiedy brakuje nam tego zdrowia, jak ono jest absolutnie kluczowe.
Czyli podsumowując tę sprawę tej rosyjskiej rakiety, cytując klasyka, można powiedzieć tak.
Ma pan dowód?
Pięknie, pięknie. No nic, mimo wszystko bądźmy optymistami, wiosna sprzyja dobrym myślom. W WTS-ie zobaczymy się już kiedy? A, w niedzielę. <laughs> Niedługo. Trzymajcie się, cześć.